Moi drodzy, stało się, tydzień minął, kolejne ważenie, myślę, że już ostateczne. Dzisiaj wieczorem zdradzę, ile ważę. Dzisiaj wygra ten, który wytypuje najbliżej moją wagę. Jeżeli nikt nie trafi, to ten, który będzie najbliżej, wygrywa. Wchodzę na wagę, sprawdzam, co się zmieniło po tygodniu, ile kilo dzisiaj pokaże waga. No, jestem pod wrażeniem. Warto było. Jeden tydzień, 1 kilo w tył. Zgadujcie. Witam, moi drodzy. Dzisiaj ten, który poprawnie wytypuje moją wagę z dokładnością jednego miejsca za przecinkiem, wygrywa miseczkę czerwonych truskaweczek soczystych, polskich. Na pewno dzisiaj wieczorem będzie zwycięzca. Zapraszam, a pozostałych do rogalinka na truskawki oczywiście też. Miłego dnia.